Bardzo ważne jest to, aby trzy sektory wspierały rozwój przedsiębiorczości w Polsce, zarówno sektor rządowy, pozarządowy, jak i sektor biznesu. Jest to absolutnie konieczne. Myślę, że jeżeli te trzy sektory będą ze sobą współpracować, to osiągniemy tutaj sukces. I przykładem takiego sukcesu jest właśnie Światowy Tydzień Przedsiębiorczości.
Powinniśmy zrobić wszystko, żeby ten wielki kapitał polski, który powstał tak troszkę ku zaskoczeniu chyba wszystkich po osiemdziesiątym dziewiątym roku, żeby on rzeczywiście miał szansę się rozwijać. I stąd też każda działalność, a myślę, że taka właśnie będzie koalicji, która będzie to wspierać, upowszechniać, propagować, myślę, że jest warta wysiłku i liczę na to, że wszyscy tu zgromadzeni partnerzy wspólnie, a myślę, że do nich dołączą następni, będą właśnie robić wszystko, żeby tak się stało.
My bardzo ochoczo przystąpiliśmy oczywiście do podpisania tej deklaracji z tego względu, że wierzymy, że nie tylko jako Warszawa, ale de facto największa metropolia, też chcemy pokazać, że miasta, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o pokazanie pozycji Warszawy, ale miasta są dzisiaj miejscem, które ściągają najcenniejszy kapitał. I to ten kapitał przekuwa się w naszym przypadku w, często właśnie w, w młodych przedsiębiorców.